Cześć kochani, dzisiaj przygotowałam dla Was listę 7 rzeczy, które są unikalne dla Australii. Czyli rzeczy, których nie znajdziecie nigdzie indziej, tylko w Australii, lub w czym Australia się wyróżnia na tle świata, bo jest jedynym krajem, który... No właśnie, zapraszam i ciekawa jestem, czy słyszeliście o wszystkich tych ciekawostkach, które w tym temacie przygotowałam. Zaczynamy. Tak, jeszcze przy okazji chciałam Wam powiedzieć, że byłam przed chwilką na dworze, żeby Wam nagrać na zewnątrz, tak jak zazwyczaj robię. Natomiast oczywiście mamy teraz porę deszczową i pechowo od 10 dni nam pada, mamy cały czas chmury, więc blokuje mnie to. Także trochę nudnawo, bo znowu w domu, natomiast mam nadzieję, że tematyka będzie na tyle ciekawa, że Was zainteresuje. Zaczynamy. Po pierwsze, czy słyszeliście, że Australia jest jedynym kontynentem na świecie bez aktywnego wulkanu, jeżeli chodzi o główny ląd Australii? Natomiast jak ktoś już się tak chce mega zagłębiać i być takim bardzo, bardzo dokładnym, no to na terytorium przynależnym do Australii, natomiast nie na tym głównym kontynencie, są dwa aktywne wulkany. Są na wyspach Heard Island i McDonald's Island. Natomiast te dwie wyspy, one są australijskim antarktycznym terytorium. Natomiast jeżeli chodzi o wygasłe wulkany, to w Australii jest jeden z największych na świecie wygasłych wulkanów w stanie New South Wales. Jest to wulkan Tweed, nie wiem, czy słyszeliście.
Podoba Ci się mój kanał? Chciałbyś go w jakikolwiek sposób wesprzeć? Zapraszam Cię do postawienia mi wirtualnej kawki na buycoffee.to. Link w opisie. Zapraszam też do lajkowania, subskrybowania i komentowania.
I kolejna rzecz. Piękne i dość popularne miasteczko na wschodnim wybrzeżu stanu Queensland w Australii o nazwie 1770, czyli 1770, a żeby tak bardziej po polsku było to 1770, jest, słuchajcie, jedynym miastem na świecie, które jako swoją nazwę ma liczbę, czyli tak jak powiedziałam, 1770. Byliśmy tam i pokazywałam Wam dość urocze miasteczko, bardzo popularne wśród turystów, szczególnie też młodych. Nazwa się wzięła stąd, że w 1770 roku przybył tam do tej miejscowości kapitan James Cook. Było to jego pierwsze miejsce w stanie Queensland, do którego dotarł, natomiast drugie w Australii, ponieważ pierwszym miejscem, do którego dotarł kapitan James Cook, było Botany Bay blisko Sydney.
Nie wiem, czy słyszycie w tle kukabury, czyli te śmiejące się ptaki. Pewnie nie słyszycie, bo to cicho. Kolejna rzecz, która znajduje się tylko i wyłącznie w Australii, jest bardzo ciekawa, szczególnie na te czasy. Czasy, w których baterie słoneczne, tak zwane solary, są bardzo popularne. W Australii znajduje się jedyny na świecie pociąg pasażerski w 100% zasilany energią słoneczną i zaczął operować w Byron Bay w 2017 roku. Nie wykonuje jakiejś długiej trasy, bo jedynie 6 km 10 razy dziennie. Nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim jak chicken salt, czyli sól kurczakowa, sól do kurczaka. No właśnie, i my też nie, dopóki na początku naszego pobytu w Australii nie zamówiliśmy sobie frytek i usłyszeliśmy pytanie od sprzedawczyni, czy chcemy chicken salt czy plain salt. Ja na początku, jeszcze tym bardziej słysząc język australijski, tą ich specyfikę tego języka, myślałam, że ją źle usłyszałam i o co w ogóle ona się mnie pyta przy zamówieniu po prostu zwykłych frytek. Więc dopytałam, ona dalej powtarza wyraźnie, czy chce chicken salt, czy plain salt. No i co to w ogóle jest to chicken salt, sobie myślę. Także słuchajcie, to chicken salt podobno jest bardzo unikalne właśnie dla Australii i można ją dostać tylko w Australii. Jest to po prostu, jak możecie się domyśleć, sól z domieszką przypraw. Przypraw szczególnie takich jak czosnek, cebula czy nawet papryka i inne. Niektórzy mówią, że smakuje to jak sól z podsmażonym kurczakiem, a inni, że troszeczkę jak wegeta, jak taka przyprawa do rosołu. Wiecie, coś w stylu takiej kostki rosołowej, bulionowej. I nazwa chicken salt się wzięła stąd, że kiedyś właśnie oryginalnie była wymyślona ta sól z przyprawami do właśnie przyprawiania kurczaka. No a potem Australijczycy zaczęli używać tego po prostu do solenia frytek. I właśnie ta chicken salt najczęściej podawana jest z frytkami. Zabawne też jest to przy okazji tej chicken salt, że Australijczycy, którzy sobie tak mieszkają na co dzień tutaj w Australii, urodzili się tutaj, sobie żyją, kupują frytki i po prostu zamawiają je z chicken salt. Nagle jak wyjeżdżają za granicę i proszą frytki z chicken salt, sprzedawcy otwierają oczy, bo nie mają bladego pojęcia, o co im chodzi, co to jest ta chicken salt. Dlatego potem Australijczycy w takich sytuacjach dowiadują się, że jednak ta chicken salt jest bardzo specyficzna dla Australii. Dużo ludzi też słyszałam, że znajduje odpowiednik takiej chicken salt za granicą w innych krajach, natomiast nie nazywa się to chicken salt, tylko ma jakieś tam inne nazwy, jakaś sól z przyprawami czy coś w tym stylu. Także ta nazwa chicken salt to jest rzeczywiście unikalna dla Australii. Zaraz wracam do Was z kolejną unikalną dla Australii rzeczą, natomiast teraz czas na specjalne, szybkie podziękowanie dla firmy Teddy Blake z Nowego Jorku, która w prezencie przesłała mi tą oto torebkę Lola, którą sama sobie wybrałam. Jest mi naprawdę bardzo miło, dlatego w podzięce parę szybkich słów na temat torebki. Jak sami widzicie, jest przepiękna, wygląda bardzo ekskluzywnie i trendy, a do tego ten model, który sobie wybrałam, jest też bardzo pojemny, bo w środku jest bardzo dużo miejsca Na różne rzeczy. Ma też dodatkowy pasek, więc można ją nie tylko w ręce nosić, ale też na ramieniu. Mam ją dopiero parę dni, więc szczerze powiedziawszy nie jestem w stanie powiedzieć Wam, czy jest super wytrzymała, ale firma zapewnia, że ich torebki są wykonane we Włoszech z wysokiej jakości włoskiej skóry i są projektowane we współpracy z włoskimi projektantami. Gwarantują wysoką jakość luksusowo wyglądających torebek w przystępnej cenie. Wszystkie informacje i stronę internetową firmy znajdziecie w opisie tego filmu. I jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, a teraz już wracamy do odcinka. Już słuchajcie, jesteśmy prawie przy końcu odcinka, bo uwaga, pora na szóstą unikalną rzecz dla Australii. Jak pewnie się domyślacie, znaczna większość fauny i flory australijskiej jest unikalna dla Australii, a dokładnie aż ponad 80% australijskich zwierząt i roślin znajdziecie tylko tutaj w Australii, nigdzie indziej na świecie. Ze zwierząt unikalnych dla Australii, no to chyba większość znacie, bo to takie zwierzaki jak kangury, koala, psy dingo, wombaty, strusie emu, diabeł tasmański też jest kolejnym takim zwierzakiem, ale też kłoki, czyli kwoki, platypusy, czyli dziobaki, ale również ekidny, czyli kolczatki. Natomiast tutaj muszę dopowiedzieć, że występują również w Nowej Gwinei, która jest bardzo blisko Australii. I tu przy okazji tych kolczatek i dziobaków to są jedyne na świecie ssaki, które składają jaja i właśnie występują w Australii. O tych unikalnych zwierzątkach australijskich zrobiłam kiedyś Wam odcinek parę lat temu, nie wiem czy pamiętacie, pewnie większość z Was nie widziała tego odcinka, więc oczywiście tutaj wyświetlę Wam obrazek i podlinkuję u góry i na dole w opisie i zapraszam do zobaczenia sobie tego odcinka, bo tam podaję właśnie te unikalne zwierzaki, nie te niebezpieczne, najniebezpieczniejsze w Australii jak krokodyle, pająki, węże i tak dalej, tylko właśnie mówię o tych unikalnych zwierzakach, o których się zazwyczaj mało mówi. I tam podaję takie ciekawostki. A z roślinek unikalnych dla Australii to na przykład kakadu plum, czyli taki malutki zielony owoc, który rośnie w północnym terytorium australijskim i w zachodniej Australii. Słynie z tego, że ma najwyższe stężenie, zawartość witaminy C w sobie. Podobno 50 razy wyższe niż pomarańcza. Oczywiście kiedyś już przez aborygenów był przez tysiące lat wykorzystywany ze względu na swoje niesamowite właściwości prozdrowotne. Natomiast nawet w dzisiejszych czasach bardzo dużo ludzi zażywa to sproszkowane kakadu plum jako suplement witaminy C, naturalny suplement witaminy C. I również używany jest w produktach kosmetycznych. Jeszcze o jednej roślince chciałam tutaj wspomnieć, choć jest ich mnóstwo. Jest to lemon myrtle i to też jest właśnie jedno z najbardziej popularnych australijskich ziół. Ma mnóstwo właściwości prozdrowotnych i liście są używane często do zaparzania herbaty. Jeżeli chodzi o herbatę zaparzaną z liści tego lemon myrtle, to ja uwielbiam, naprawdę, i szczególnie też ze względu na to, że ma mnóstwo właściwości prozdrowotnych, ale też ze względu na smak. Smak jest taki trochę cytrynowy.
Jak zresztą sama nazwa wskazuje, natomiast mam wrażenie, że jest taki szlachetniejszy ten smak, taki bogatszy niż cytryna. I oczywiście, słuchajcie, wiele, wiele innych roślinek, drzew i tak dalej jest unikalnych dla Australii, ale to nie odcinek tylko i wyłącznie o tym, poza tym bylibyście trochę zdezorientowani, bo nie znacie tego. Chciałam tylko wymienić te najważniejsze. Natomiast też pewnie słyszeliście o drzewach eukaliptusowych i drzewach herbacianych. One też są bardzo unikalne tutaj dla Australii. Przynajmniej znaczna większość typów tych drzew. I na koniec siódma unikalna rzecz dla Australii to to, że Australia jest jedynym krajem na świecie, który zajmuje cały kontynent. No i też jednocześnie można podsumować, że Australia jest jedynym krajem, który jest jednocześnie kontynentem. Ale to jest wiadomo, oczywista oczywistość, wiadoma sprawa dla Was, natomiast musiałam to tutaj wymienić, bo jednak się to mieści w kategorii unikalne rzeczy dla Australii. Także co, to by było na tyle, jeżeli chodzi o te unikalne dla Australii rzeczy, które są tylko w Australii. Australia jest jedyna na świecie. Natomiast założę się, że chociaż jedna osoba z Was zna jeszcze jakąś jedną ciekawostkę o tym, co jest unikalne dla Australii, że Australia jest jedynym krajem na świecie, który to ma, w którym to się robi. I nie chodzi mi tutaj, słuchajcie, absolutnie o rzeczy naj w Australii, bo wiadomo, że o tym odcinek już zrobiłam. Oczywiście też Wam tutaj podlinkuję i na dole w opisie, bo to jest jednak troszeczkę inna tematyka. Chciałam tutaj w tym odcinku mówić o rzeczach, które znajdziecie tylko w Australii, obojętne czy są naj, czy nie naj. Także koniecznie piszcie, jak wiecie o czymś jeszcze unikalnym dla Australii, co jest tylko w Australii. Piszcie, piszcie w komentarzach, bo wiecie, ja tu jeszcze myślałam o rzeczach takich jak unikalne słodycze dla Australii, natomiast one też są dostępne w sprzedaży w innych krajach, więc mimo tego, że wywodzą się z Australii, w Australii są najbardziej popularne, to jednak są też dostępne w innych krajach, więc nie chciałam tego tutaj w tym odcinku uwzględnić, bo mi to nie pasowało. I jeszcze sobie tak myślałam o sporcie, bo jest taki sport w Australii, który wywodzi się z Australii, Australian Rules Football, czyli futbol z zasadami australijskimi, który właśnie wywodzi się historycznie z Australii. Natomiast są tutaj dwa fakty odnośnie tego. Jeden, że rzeczywiście ten australijski, można powiedzieć, futbol jest grany profesjonalnie tylko w Australii, natomiast już tak ligowo, nieprofesjonalnie jest grany w około 50 państwach na świecie, więc nie jest to typowa australijska rzecz tylko i wyłącznie występująca w Australii, bo jednak na świecie, nawet w Europie, grają w ten futbol z australijskimi zasadami, tylko po prostu nieprofesjonalnie. Podobno jest bardzo spektakularny, ja nie wiem, bo mnie tam nie interesuje za bardzo, ale tak słyszałam, tak się mówi.
I słuchajcie, wywodzi się z 1858 roku z Melbourne. Podobno też grają w niego w Kanadzie, w Nowej Zelandii, w Południowej Afryce i w Stanach Zjednoczonych. Natomiast z takich europejskich krajów to podobno w Anglii, Holandii i Danii. No i co, kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Was zainteresował, że czymś Was zaskoczyłam i że było przyjemnie. Trzymajcie się cieplutko i do następnego razu. Pa, pa!